Justyna, a może my sobie tutaj dopiszemy owocowy czwartek?
Świetny pomysł. To może jeszcze jogę w środę.
Mrożona kawa z ekspresu.
Bezstresowy poniedziałek.
O, ty, a szkolenie BHP? Nie.
Nie.
To nie. No właśnie, teraz na poważnie. Bezstresowe poniedziałki i owocowe czwartki są Wam znane z ogłoszeń. Ale czy to jest wszystko, co może zrobić pracodawca w ramach zarządzania ryzykiem psychospołecznym? O tym porozmawiamy z naszym dzisiejszym gościem, naszą specjalistką i ambasadorką kierunku Bezpieczeństwo i Higiena Pracy, Justyną Pokładnik. Witam Cię i dziękuję, że przyjęłaś zaproszenie do nas.
Dzień dobry.
I teraz mi powiedz, ile tego owocowego czwartku jest w tym zarządzaniu ryzykiem psychospołecznym?
To są wszystko bardzo miłe dodatki i prawdopodobnie istnieją osoby, dla których owocowy czwartek jest jedyną okazją, żeby zjeść coś zdrowego, wyrobić jakiś zdrowszy nawyk żywieniowy, ale jednak nie zaspokaja to często takich podstawowych potrzeb. Bo na czym polega zarządzanie tym ryzykiem? Nam to ryzyko psychospołeczne kojarzy się trochę ze zdrowiem psychicznym. Mamy taki mit. To zupełnie nie o to chodzi. My, oceniając ryzyko psychospołeczne, nie oceniamy tego, nie sprawdzamy, czy jesteś zdrowa, czy chodzisz do psychologa, tylko sprawdzamy, w jaki sposób te czynniki, to co nas otacza, wpływa na nasze samopoczucie, wpływa na to, w jaki sposób my tą pracę wykonujemy. Czyli na przykład, jeżeli ja obsługuję jakąś maszynę i muszę mieć na sobie rękawice ochronne, a jednocześnie mam bardzo dużo do czynienia z dotykowymi ekranami i nie działa to przez tą rękawicę, to w jaki sposób wpływa to na komfort, na moje samopoczucie, na moją motywację do pracy. Czy też na przykład temperatura, to jakie mamy biurka, krzesła w naszych pomieszczeniach biurowych, jak to wpływa na wykonywaną przeze mnie pracę i na moje zdrowie czy samopoczucie.
Wiesz co, bo mnie zazwyczaj zdrowie psychiczne, zresztą wielu osobom, kojarzy się z tym, że dba o to dział HR-u, nie BHP. Więc jak BHP nam właśnie może pomóc przeciwdziałać zagrożeniom związanym z naszą psychiką, przemęczeniem?
No właśnie, bardzo ważne jest to, żebyśmy traktowali bezpieczeństwo, zdrowie, również zdrowie psychiczne jako całość. Nie da się tego rozdzielić, tak? Bo jeżeli ja źle się czuję, nie mam motywacji do pracy, to też wpłynie to na moją koncentrację, na moje podejście do samego bezpieczeństwa. Kiedy na przykład oceniamy ryzyko, zobacz, że często na przykład patrzymy na hałas w kontekście uszkodzenia słuchu.
W tym kontekście mamy to wpisane na przykład w ocenę ryzyka zawodowego, są duże kampanie informacyjne, natomiast rzadziej już patrzymy na hałas pod kątem tego, jak on wpływa na mój komfort pracy, na moją koncentrację, na poziom zmęczenia, na moje siły do tego, żeby wykonywać tą pracę, czy nawet na zdenerwowanie, tak? Bo ten hałas jednak może spowodować, że będzie mi przeszkadzał, będzie mnie irytował wręcz.
My te zagrożenia postrzegamy w kontekście jednego narządu, jednego, który ulegnie uszkodzeniu, który będzie trzeba później leczyć, ale nie mówimy o całości, że jest to jako cały nasz organizm. Czy są jakieś normy, które regulują właśnie, jak to wszystko powinno wyglądać w miejscu pracy i czy nie jest to tylko kodeks pracy?
Nie. Mamy dyrektywę unijną, która w wielu krajach Unii Europejskiej już obowiązuje, między innymi w Niemczech i w Austrii, która dokładnie właśnie opisuje to, w jaki sposób pracodawcy powinni troszczyć się o te aspekty związane z naszym zdrowiem czy tymi czynnikami psychospołecznymi. Mamy też normę i to już od kilku lat, 45003, która jest uzupełnieniem normy bardzo dobrze znanej w Polsce dotyczącej bezpieczeństwa i higieny pracy, w której znajdziemy naprawdę dużo ciekawych informacji, w tym dosyć obszerną listę przykładów zagrożeń właśnie związanych z tymi czynnikami psychospołecznymi. Przyznam, że sama byłam niektórymi zaskoczona i powiedziałam, o tym bym nie pomyślała właśnie w kontekście oceny ryzyka zawodowego, więc warto do tego sięgnąć, ponieważ to są już gotowe rzeczy, które wystarczy wziąć do ręki, zapoznać się i można z nimi naprawdę efektywnie działać.
Bardzo mnie ciekawi to, co takiego wyczytałaś w tej normie, co cię zdziwiło.
Na przykład takimi mniej oczywistymi zagrożeniami było zagrożenie związane z internetem, gdy pracuję w domu, czyli pomyślenie o tym, że mam pracę na przykład hybrydową i część tej pracy wykonuję z domu i moje łącze internetowe na przykład nie jest najlepszej jakości, co z kolei powoduje, że wysyłam długo maile z załącznikami. Albo na przykład spotkania online no nie do końca dobrze się prowadzi, nie wszystko słyszę, ktoś mnie nie słyszy, to też wpływa na moją motywację, irytuje, denerwuje, ale też jakość pracy czy tempo jej wykonywania. Czy nawet rzeczy związane z oprogramowaniem, którego korzystamy. Jeżeli moja wiedza jest zbyt mała, żeby płynnie obsługiwać na przykład Excela, jakieś formuły, no to też będę traciła bardzo dużo czasu na to, żeby to go się dowiedzieć, jakoś to opanować, jakoś to zrobić, naprawić sobie, usprawnić. No i to też na pewno wpływa na na tą moją pracę.
No właśnie teraz jako pracodawca, co mogę wtedy zrobić, jeżeli wiem, że istnieje takie ryzyko?
Warto nie bać się zrobić oceny ryzyka tych czynników społecznych. Dlaczego mówię nie bać się? Ponieważ nam się to kojarzy właśnie z tym zdrowiem psychicznym. To zupełnie nie o to chodzi. Chodzi właśnie o zbadanie tego, jak to otoczenie, narzędzia pracy, które ma moje otoczenie, wpływa na mnie, na moje zdrowie, na moje samopoczucie. Warto wspomagać się na przykład tymi normami, o których już wspomnieliśmy. Tam krok po kroku mamy właśnie opisane, jakie to mogą być czynniki, jak podzielić też działania takie zaradcze, zapobiegające czy poprawiające sytuację, bo tam też znajdziemy wskazówkę, czyli dokonujemy nie tylko oceny ryzyka, ale co ważniejsze, mamy plan działania, co zrobić, żeby ta praca jednak była bardziej komfortowa, bezpieczna czy też zdrowa. My, gdy spojrzymy do ocen ryzyka, które mamy teraz, to znajdziemy taki czynnik, jakim jest stres. To jeszcze znajdziemy. Ale dlaczego się jeszcze pracodawcy boją? Bo właśnie trzeba stworzyć ten plan działania i udowodnić, że te nasze działania, rozwiązania są skuteczne. I pracodawcy boją się, ponieważ nie mieli dotychczas takiego dobrego narzędzia. Boją się to zrobić. Boją się porażki, tego, że w konsekwencji okaże się, że podjęte działania nie dały zupełnie nic.
Ja myślę, że przy naszej kolejnej rozmowie wrócimy do tego, jak BHP może pomóc pracodawcom stworzyć taki plan, opracować taką ocenę ryzyka. A Ty, jeśli jesteś zainteresowany studiami podyplomowymi z zakresu bezpieczeństwa i higieny pracy, zapraszamy do Akademii Humanitas. Do usłyszenia i do zobaczenia.